Cześć, tu ja, Hania i...
I ja.
Czyli Kacper. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać wyprawkę, jaką wybrał sobie Kacperek. Bo gdzie Ty idziesz? Gdzie idziesz?
Do przedszkola.
Do przedszkola, tak? I masz wybrane różne rzeczy?
Tak.
No to zaczynamy!
Farby!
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 Masz paluszkowe farby, tak? Maluje się palcami?
Tak, no.
Wow! Roślinkę malujesz?
Nie.
Ulala. To pokażemy teraz inne farby jeszcze, jakie masz. Mamy tutaj taki zestaw, gdzie są gąbeczki, takie z wzorkami i farbki i można odciskać różne wzorki. Mamy jeszcze tutaj taki zestaw od farb, gdzie możesz sobie wyciskać farby, tak? I masz pędzelek. Mamy farby akwarelowe na wodę, że bierzesz kubeczek z wodą, tak? Moczysz sobie i malujesz farbkami. Ty malowałeś już, pamiętasz? I mamy jeszcze taki duży zestaw farb plakatowych, tak? Można sobie malować. I jeszcze jeden akwarelowy. O. Tak? A ty paluszkowe masz farby, że paluszkami malujesz.
Mam taką tablicę z dinozaurami. Mogę tu narysować.
Pokażemy ją?
Tak.
I jak się używa tej tablicy? Kładziemy kartkę i wtedy można rysować na tej kartce i tak, żeby nie pobrudzić stołu, tak?
Tak. Tak. Tak.
Ta tablica chroni stół.
A tu jest druga, tu jest gra.
Tu jest gra?
Tak.
Okej.
Pokażę.
I co jeszcze mamy do rysowania? Kredki najróżniejsze.
Tak.
Mamy takie kolorowe kredki, różnokolorowe.
Tak. Trzeba pokazać, jak trzeba to grać. To jest drugi dinozaur, to jest trzeci dinozaur, to jest jego łapa, to jest pterodaktyl, wykrywa się pterodaktyl lata. To jest taki w rurze jest, dobry.
No dobra, a to teraz takie kredki duże?
Tak, a też nie dobry.
<laughs> To pokażemy te kredki. Podobają Ci się takie kredki, są grube, łatwo się je trzyma.
Tak?
I nie dość, że to są takie, o, woskowate kredki, to jeszcze można malować wodą i je rozcierać, tak?
Tak.
Tak jak akwarele. Tak? A tutaj popatrz, co mamy, jaki duży zestaw. Bo wiesz, Kacperku, jak mama była mała, to miała takie kredki.
Tak.
Tylko wtedy było kilka kolorów, a teraz jest aż 36. Serio?
I jeszcze są takie kredki. O, wam. Patrz, jakie kredki. Z takim delfinkiem? I łatwo się je trzyma?
Tak.
I fajnie się rysuje?
Tak.
To co teraz pokazujemy? Flamastry!
Mamy tu przodu takie czarne, mamy tu maski i to sam się tak robi.
Flamastry mamy!
Zobaczcie.
Tak, Kacperek ma tutaj taką tablicę. O, zaraz Wam pokażę. O, on tu sobie trzyma tą tablicę i na niej można malować flamastrami, tak? I później to można ścierać. Co nie, Kacperku? I możesz to zetrzeć. I mamy tutaj jeszcze inne flamastry, bo mamy o takie dwustronne, kolorowe. Z jednej strony jest jeden kolor, z drugiej strony jest drugi kolor. Mamy też takie flamastry, one są też magiczne, Kacperku, bo one się ścierają, że jest jeden taki biały, który pozwala nam zetrzeć ten flamaster. Mamy zapachowe flamastry, z której z jednej strony jest pędzelek, a z jednej strony jest flamaster, a z drugiej strony jest stempelek, tak? I ostatnie, co mamy tutaj przygotowane, to takie duży zestaw flamastrów, które jeśli pobrudzimy sobie ubranko tymi flamastrami, to później możemy zetrzeć wodą z mydłem, tak? Bardzo łatwo się zmywają. Więc jak się pobrudzisz, to nic się nie staje, tak? Zestawy kreatywne dla przedszkolaków. Kacperek, czy przedszkolaki się nudzą?
Nie.
Nie? No jak mają takie zestawy, to się nie nudzą, co nie? Jakie tu masz zestawy? Tu mamy taki z kredkami i flamastrami do malowania.
Tu mamy taki, tu farby rekinów i ty.
Co mam? Taki morski, farbami można malować różne zwierzaki morskie, co?
Tak, może muszą być takie, takie i takie, i takie, i takie, i takie, i takie.
No to super. I co my tu jeszcze mamy? Popatrz, Kacperku. Mamy taki zestaw do robienia lodów i różnych wafli.
Tak!
Otworzyć ci? Tak, tak, tak. Dobrze, dobrze. To tutaj postawię i otwieramy ten zestaw. Uuu. Co chcesz robić, lody?
Tak.
To proszę. I proszę. I możesz robić lody. Ok?
A otworzysz?
A ja jeszcze pokażę, co my tutaj świetnego mamy, bo mamy zestaw. O, czekaj, tylko dam Ci. O, to do nakładania lodów, proszę.
Mamy tutaj taki jeszcze zestaw. Tutaj są różne notesiki śliczne, są takie słodziutkie, tak, Kacperku?
Tak, ja chcę.
Takie słodziutkie.
Tak.
Ja chcę lody cytrynowe. I mamy tutaj naklejki, więc Kacperku, lubisz naklejać naklejki?
To robię.
Bardzo? Więc można sobie zabrać taką teczkę z zeszytami i sobie naklejać i wszędzie są zabierać, tak? Albo pisać, zabrać zeszyty do przedszkola i tam malować sobie, tak? Dobra. To ja poproszę lody cytrynowo-pomarańczowe.
So.
Są?
Tak.
Jeszcze cytrynowe.
Nowe.
Cytrynowe lody. O, dziękuję, panie kucharzu. Panie cukierniku. O, wypadły ci lody. Mogę? Mogę?
A teraz dla mnie.
To jest dla ciebie? Ja mam ci zrobić?
Ja.
Ty zrobisz sobie? A teraz pokażemy wam najróżniejsze różności, tak?
Tak, mamy to. Jeszcze te ludziki.
To. A co ty tam masz tam?
Mam, robię tak.
Wow!
Robię tak.
Pokaż. Pokaż tam.
Zobacz. Ja mam takie i są
I się wysuwa?
tak.
Wow! I co my tu jeszcze mamy, co? Mamy nożyczki, które wycinają w takie wzorki, tak?
Tak.
Mamy też takie nożyczki, takie z blokadką, taką pandzie.
Tak.
I takie nożyczki.
Tak.
I mamy jeszcze takie nożyczki z oczami.
Czasami.
Chcesz sobie powycinać tą kartkę?
Nie.
Proszę, powycinaj. Masz taką zebrę. Mamy też gumki. Patrz, to są gumki koale. Patrz, Kacper. Koale.
Ej, ja tego lalę.
Chcesz koale? Dobra, to zaraz ci wyjmę. I mamy jeszcze ninja. Gumki ninja.
Tak.
Chcesz ninja?
Tak.
Proszę.
I za go!
I mamy jeszcze kredki misie. To są misie?
To są misie?
Czy to są misie? Co? Ja nie wierzę.
Ja nie wiem.
I mamy jeszcze kleje. Wiesz, co to jest za klej?
Tak.
To jest taki klej, który jest fioletowy, a później się robi zwykłym klejem i także widzisz, gdzie malujesz tym klejem, wiesz? Jak tak na początku jest fioletowy, możesz sobie zobaczyć. Później się robi znowu przezroczysty. Co? Widzisz? Możesz sobie przykleić różne rzeczy, tak?
I masz długopis jeszcze z ufolutkiem. Patrz, aż 10 kolorów ma. No, super. No to wszystko, co chcieliśmy Wam pokazać, co nie, Kacper? Podobało Ci się? Tak!
Tak.
Zajęty jesteś, co? To my idziemy się bawić i żegnamy Was. Pa, pa! Pożegnaj się, pomachaj!
Pa, pa!
Pa, pa!